Do tej pory wykonaliśmy roboty wyburzeniowe, wyburzyliśmy część obiektu dawnej huty szkła, wyburzyliśmy wszystkie obiekty zlokalizowane tutaj na terenie budowy. Wykonaliśmy część już sieci instalacji sanitarnej, część instalacji elektrycznej, jak i drenaże na istniejącym tunelu, nowym tunelu i budynku głównym. Aktualnie realizujemy roboty związane z sieciami na ulicy Tarnogórskiej. Ponadto już na terenie budowy robimy roboty żelbetonowe na budynku głównym, na tunelu podziemnym, na tunelu istniejącym, roboty izolacyjne na tych obiektach. Powoli przystępujemy do instalacji, montażu instalacji elektrycznych i sanitarnych. Tak samo tutaj już na terenie też wykonujemy kanalizację deszczową, kanalizację sanitarną. I jak widać za mną, to jest konstrukcja stalowa zadaszenia numer 1 centrum przesiadkowego. Takich zadaszeń będzie 6. Całość tych zadaszeń to jest 15 tysięcy metrów kwadratowych. To są ponad 2 boiska piłkarskie do zadaszenia, także jest to ogrom pracy. Realizacje są prowadzone aktualnie zgodnie z harmonogramem.